Siemanko, zauważyłem, że dużo osób lubi testy batonów. Ja nie lubię, no ale było kilka próśb, więc wybrałem się do Biedronki i kupiłem takie proteinowe z firmy GoActive. No i co, zobaczmy, jak to smakuje. Na pierwszy rzut taki baton, cena siedem złotych, smak waniliowy i w stu gramach produktu trzysta sześćdziesiąt siedem kalorii, węglowodany trzydzieści gramów, białko czterdzieści osiem gramów na sto gram. Wow! Nie spodziewałem się takiego białka. Ciekawe, jak to smakuje. Powiem wam, że takiego batona proteinowego chyba nigdy nie jadłem. Powiem wam tak, żeby go przerzuć, to naprawdę musicie kilkanaście sekund żuć każdy gryz. Ale co jest najgorsze, ten baton śmier-, nie śmierdzi, smakuje stęchlizną. Nie wiem, czy znacie smak stęchlizny. Naprawdę aż sprawdziłem datę ważności. Jeszcze ma cztery miesiące, ale smakuje, jakby był zepsuty. Aż boję się go jeść. I serio, nie mam pojęcia, czy on tak smakuje, czy on się zepsuł, ale ode mnie minus jeden na dziesięć. Ja to wyrzucam do kosza.
Buli, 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 kuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Siemanko. Dzisiaj pierwszy raz po miesiącu L cztery idę do pracy i cieszę się. Cieszę się, że w końcu wyjdę z domu, zacznę spalać kalorie i może schudnę. <laughs> Mam dosyć siedzenia w domu i bycia grubym, chociaż temperatura minus sześć stopni na zewnątrz nie zachęca, to ja się cieszę. Waga, tabletki, ubieramy się ciepło i idziemy. Waga siedemdziesiąt sześć i jeden. Dużo, ale było więcej. Tabletek bardzo dawno nie brałem. Czas do nich wrócić. Kurde, nie da się tego wyżej podnieść. No. Niech będzie tak. Już teraz chyba za wysoko. Trudno.
Myk. Jedna tabletka, druga. Zawsze jeszcze dodatkowo jakiś spalacz dokładam. Zazwyczaj to było Thermline z Olimpu. A niedawno stosuję taki Vita Secret. No takie dodatkowe ma być pobudzenie. I Thermline uważam, że jest lepszy, ale <laughs> ten był cztery razy tańszy, więc wziąłem ten. Dobra, czas się chyba ubierać. Zastanawiam się, czy moje zimowe spodnie wyciągać. Jest minus sześć, one są turbo ciepłe, ale w robocie to się zagrzeje. Ale chyba tak zrobię. Ech, przez ostatni rok wisiały w szafie. Pokazać wam moje zimowe spodnie. Są najlepsze na świecie, też sobie takie kupicie. Zobaczcie. Są spodnie M T A C. To jest chyba ukraińska firma, aczkolwiek chyba szyją w Polsce, albo Polska i szyją na Ukrainie, nie wiem. Soft Shell Winter. Powiem wam, że jak jest minus sześć stopni na zewnątrz, a wy wychodzicie w takich spodniach, to nogi wam się pocą z gorąca. Chyba z tego, co gdzieś czytałem, czy słyszałem, to wojsko na Ukrainie w takich walczy zimą. Ale nie wiem, czy to prawda. Ale są mega ciepłe, także jakby w nich walczyli, to... To idę się ubierać, idę do pracy. Cześć. Dobry wieczór. Wiecie, co ja najbardziej lubię nagrywać? To samo, co wy oglądać. Unboxingi. A jako że w listopadzie wydałem kilka tysięcy na Allegro, AliExpress i innych serwisach, to w najbliższych dniach, a może i tygodniach będzie tego naprawdę dużo. Także y, przygotujcie się. A A, wiem co miałem powiedzieć. Zdziwił mnie fakt, to jest przesyłka z AliExpress, z Chin. Przyszła pocztą polską i o godzinie dwudziestej dziesięć ją kurier przyniósł do mieszkania. Nie wiedziałem, że kurierzy Poczty Polskiej o takiej godzinie jeszcze pracują. No ale fajnie, zaraz zobaczymy, co przyszło. Tym, tym unboxing robimy. Się domyślam, co tu jest. Ale zaraz zobaczymy, czy mam rację. Tak, mam rację. Wiedziałem, że to przyszło. To jest takie coś, co jedne już mam, ale nie wiem, czy takie same. Chyba nie. A może? Ale powiem wam, że to było na tyle fajne, że, że zamówiłem drugie. Na pewno mi się przyda. Nie pamiętam, jak to się składa. Tu się chyba trzeba odkręcić. Zaraz wykombinujemy, jak to działa. To się odkręci tutaj, to to się zrobi tak, to wtedy to można wkręcić. No dobra, słuchajcie, to jest to, co zamówiłem, a to jest to, co miałem wcześniej. I o ile to jest super, taki holder, nie? To możecie tu wsadzić do, nie wiem, do chyba siedemnastu cali. I to fajnie działa, nie? To to, co zamówiłem, niestety mamy problem. Słuchajcie, muszę tu jakoś, nie chcę połamać. Otóż to tutaj nie wchodzi. A nie, dobra, oszukałem was, wchodzi. Przed chwilą mi nie chciało wejść, ale wydaje mi się, że ja to kupiłem pod telefon. Mam taki fajny holder na telefon i teraz mogę sobie nagrywać telefonem. Mieć fajny stojak pod różnymi kątami.
Liczy pan głośno.
dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście,
Dobra, Dobra.
dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzydzieści.
Dobra. Co, zmęczył się pan?